Cześć! Chciałabym dzisiaj Wam przedstawić sposób na gładkie, jędrne i piękne ciało i wszystko to możecie wykonać w swoim zaciszu domowym. Co to jest? Szczotkowanie ciała. I właśnie o tym dzisiaj Ci opowiem. To nic innego jak zabieg, który możesz wykonać w domu przy pomocy właśnie takiej specjalnej szczotki, którą dla Was stworzyłam. Ta forma pielęgnacji ostatnio bardzo zyskuje na popularności i wcale się nie dziwię, ponieważ niesie za sobą mnóstwo korzyści. Przede wszystkim doskonale ujędrni Twoje ciało, działa jak peeling, więc Twoja skóra będzie doskonale wygładzona. Przy tym nie jest kosztowna. Do szczotki Shintai Day Spa Pani Boska zostało wykorzystane włosie agawy, czyli kaktusa pozyskiwanego w Ameryce Południowej. Dużym plusem jest to, że szczotka jest bardzo delikatna i można ją wykorzystywać do masażu zarówno na sucho, jak i mokro. Ma bardzo wygodną rączkę, więc też jest wygodna w stosowaniu, bardzo praktyczna. Korzyści używania szczotki Mrs. Boska. Przede wszystkim szczotkowanie usprawnia krążenie, ujędrnia skórę, działa jak peeling. Dodatkowo można szczotki użyć w każdym momencie, ponieważ jest bardzo praktyczna i wygodna. Jakie efekty daje regularne szczotkowanie ciała szczotką Mrs. Boska? Przede wszystkim szczotkowanie pobudza krążenie, co jest również istotne, pobudza również kolagen i elastynę, dzięki czemu Twoja skóra będzie bardziej jędrna, będzie przyjemniejsza w dotyku. Dodatkowym plusem szczotki jest to, że jest to naturalny peeling Twojego ciała. Co za tym idzie, usuwa zrogowaciały naskórek, a Ty odczujesz naprawdę dużą różnicę już po pierwszym zastosowaniu. Bardzo istotne jest również to, że szczotkowanie ciała zapobiega powstawaniu rozstępów. Istotną rzeczą również jest to, że można szczotkować ciało w ciąży, jeśli robiłaś to wcześniej, albo nie ma w tej chwili przeciwwskazań do szczotkowania, jeśli byś już była w ciąży. Kolejnym atutem jest to, że zapobiega wrastaniu włosów. Szczotka doskonale przygotowuje skórę na przyjęcie składników aktywnych z innych preparatów. Jeśli chcemy działać bardziej antycelulitowo, polecane są produkty z kofeiną, z guaraną, tak żeby to okrążenie jeszcze mocniej pobudzić. Jeśli chcemy działać mocno nawilżająco, warto stosować preparaty z algami, z kwasem hialuronowym. Jeśli chciałybyśmy również tutaj delikatnie czy mocniej spalić tkankę tłuszczową, wszystkie produkty z L-karnityną. Na pewno znajdziecie, i to Wam gwarantuję, preparaty, oczywiście również w Shintai Day Spa, które mają te wszystkie trzy właściwości, ale to zapraszam do Shintai Day Spa, będę mogła Wam więcej o tym opowiedzieć. I taka ciekawostka na temat szczotek, co z jednej strony jest oczywiste, a z drugiej strony może kogoś zaskoczyć.
A na pewno ułatwić i uprzyjemnić zimowe wieczory. Szczotka przez to, że pobudza krążenie, również delikatnie podniesie temperaturę ciała, więc jest idealna na zimowe wieczory dla zmarzluchów. Polecam, sama testowałam, naprawdę rewelacja. Przechodząc do praktyki, szczotkowanie ciała na sucho jest bardzo, bardzo proste. Przede wszystkim szczotkować można ciało przed kąpielą lub po kąpieli, to jest już Wasz wybór. Jednak ja rekomenduję, żeby robić to przed kąpielą, ze względu na to, że podczas kąpieli, prysznica po prostu zmyjemy martwy naskórek, który wyszczotkujemy z ciała. Szczotkowanie na sucho będzie na pewno zdecydowanie intensywniejsze, ponieważ włos będzie troszeczkę twardszy. Jeśli boimy się, że jest za intensywna szczotka, możemy ją wykorzystywać do szczotkowania na mokro. Woda nam po prostu zmiękczy włos, będzie to dużo delikatniejsze. Jednak w mojej opinii szczotkowanie na sucho jest po prostu wygodniejsze, ponieważ możemy sobie wygodnie usiąść na kanapie gdziekolwiek i wyszczotkować to ciało, a niekoniecznie właśnie pod prysznicem czy podczas kąpieli. Wspominałam już o tym, że szczotkowanie ciała zapobiega wrastaniu włosów. Oczywiście pamiętajcie też, jeśli używacie klasycznej depilacji, czyli depilacji maszynką, żeby odczekać 2-3 dni po takiej depilacji, ponieważ szczotkowanie jest naprawdę intensywne, żeby nie podrażnić skóry od razu po goleniu. Jak często stosować szczotkę Shintai Day Spa Mrs. Boska? Najlepiej by było, jakbyś używała ją codziennie, ale nic się nie stanie, jeśli będziesz używała jej co drugi dzień lub 3 razy w tygodniu. Oczywiście to zależy, jakie efekty chcesz osiągnąć, bo jeśli chcesz szybko ujędrnić skórę, szybko pozbyć się celulitu, czy szybko zredukować rozstępy, warto stosować szczotkę codziennie. Pamiętaj, że ta regularność jest dosyć ważna, żeby te efekty były po prostu dla Ciebie jak najszybciej, żebyś mogła jak najszybciej cieszyć się gładką, piękną i zdrową skórą. Bardzo ważne jest też to, że szczotkę używamy nie częściej niż raz dziennie. W innym przypadku mogłoby dojść do podrażnienia, zaczerwienienia i efektów zupełnie odwrotnych niż byśmy oczekiwały. Kolejne pytanie. Ile czasu szczotkować ciało? Tak naprawdę nie ma określonego czasu, czy szczotkować 5 minut, czy 30. To zależy od Ciebie, ile masz czasu w danym dniu. Możesz szczotkować ciało nawet 5 minut i to spokojnie wystarczy, żeby osiągnąć ten efekt, ale jak masz więcej czasu, poświęć więcej uwagi, no i szczotkuj ciało tak około 10-15 minut, ale tak jak wspomniałam wcześniej, najważniejsza jest ta regularność. Lepiej szczotkować ciało codziennie po 5 minut chociażby, niż raz na miesiąc, a 20 minut, ok?
I część praktyczna. Jak prawidłowo szczotkować ciało szczotką Mrs. Boska? Przede wszystkim zaczynamy zawsze od dołu, czyli jak szczotkujemy, to szczotkujemy stopy, następnie łydki, uda, pośladki. I jest to ruch taki wymiatający, jakbyśmy chciały ten zrogowaciały naskórek wymieść i usunąć z naszego ciała. Całe ciało przemasowujemy bardzo szybko, tak jak widzicie, to jest naprawdę ekspresowo i już po pierwszym takim przegłaskaniu będziecie czuły, jak ta skóra jest gładka, jaka ona jest przyjemna. To jest naprawdę niesamowite, więc warto spróbować od razu. Tak jak wspomniałam, zaczynamy zawsze od dołu, czyli właśnie stopy, łydki, uda, pośladki, brzuch. Oczywiście jeśli jesteśmy w stanie błogosławionym, delikatnie brzuszek, zaczynamy bardzo delikatnie ten brzuszek masować. Następnie dłonie, całe ręce, dekolt, biust, no i oczywiście szyję. Wszystkie ruchy wykonujemy do góry, żeby też był efekt liftingujący. Możemy zastosować również ruchy okrężne na łokciach, żeby było nam wygodniej, ramiona. Kolejnym etapem jest to, jak zadbać o skórę po szczotkowaniu. Warto wykorzystać ten moment, ponieważ mamy usunięty idealnie zrogowaciały naskórek, pobudzone krążenie, więc wszelkie składniki aktywne będą zdecydowanie lepiej przyjmowane przez nasz organizm. No i właśnie pytanie, jeśli chcemy działać na rozstępy, preparaty na rozstępy, nawilżenie, nawilżające, więc tutaj czy antycelulitowe, również tutaj warto stosować te preparaty antycelulitowe. Polecam naprawdę taką pełną pielęgnację, czyli szczotkowanie plus preparat. Osiągniecie zdecydowanie lepsze efekty. Po prostu jest to moment idealny. Przeciwwskazania i wyjątkowe sytuacje, w których nie możemy szczotkować ciała. Jak ze wszystkim, o szczotkowaniu również krąży wiele mitów, ale już Wam opowiem, kiedy musimy kategorycznie zrezygnować ze szczotkowania. Jakie są bezwzględne przeciwwskazania do szczotkowania? Przede wszystkim rany, przerwanie ciągłości skóry, świeże blizny. W takiej sytuacji nie szczotkujemy ciała, nie używamy absolutnie szczotki ani na sucho, ani na mokro. Kolejną rzeczą jest zakażenie bakteryjne czy grzybicze, choroby skóry, czyli łuszczyca, AZS, aktywny trądzik, czy to będzie trądzik na szyi, dekolcie, czy bardzo często u młodszych osób na plecach. Szczotkowanie nie jest wskazane, ponieważ może ten trądzik się rozprzestrzenić i będziemy mieć zupełnie odwrotny efekt.
Ciąża i karmienie piersią. Czy są przeciwwskazaniem do szczotkowania? Absolutnie nie. W czasie ciąży nawet jest wskazane szczotkowanie ciała, żeby nasz brzuszek nie miał rozstępów, żebyśmy też się czuły bardzo ładnie i komfortowo podczas takiego wyjątkowego okresu. Więc w ciąży jak najbardziej możemy szczotkować ciało. Oczywiście jak macie wątpliwości, również skontaktujcie się ze swoim lekarzem prowadzącym. Jeśli ciąża jest zagrożona, no to to już jest kwestia tak naprawdę decyzji lekarza. Jeśli jest wszystko w porządku, szczotkujcie ciało. Naprawdę polecam, rekomenduję nawet w takim wyjątkowym okresie. Pamiętajcie, że po porodzie, jeśli to by było cesarskie cięcie, na pewno warto jakiś czas się wstrzymać z szczotkowaniem ciała, tak jak już wcześniej wspominałam, na blizny, świeże rany nie możemy stosować szczotki, więc najpierw pozwólmy, żeby ta blizna się zagoiła, a później możemy wrócić do szczotkowania, żeby również pobudzić to krążenie, żeby ta blizna po prostu jak najszybciej się zagoiła i żebyśmy my czuły się jak najbardziej komfortowo. Kolejnym tematem jest opalenizna i szczotkowanie. Czy szczotkować, czy nie szczotkować? Tak jak wspomniałam wcześniej, szczotka działa nam jak naturalny peeling, więc na pewno szybciej usunie nam tą opaleniznę. Więc też pamiętajcie o tym, że jeśli zaczniecie szczotkować ciało, no to ta opalenizna po prostu będzie krócej się trzymać. Przy opalaniu natryskowym, przy różnego rodzaju samoopalaczach, jeśli chcemy usunąć tą opaleniznę, szczotka będzie idealna, ale jeśli chcemy wydłużyć ten efekt, to bym polecała znowu wyszczotkowanie porządne ciała tuż przed nałożeniem samoopalacza, czy jeśli wybieracie się na opalanie natryskowe, żeby porządnie wyszczotkować ciało dzień wcześniej i na pewno ta opalenizna będzie zdecydowanie dłużej się trzymać, ponieważ ciało będzie perfekcyjnie przygotowane właśnie do takiego zabiegu jak opalanie natryskowe. I na koniec, jak pielęgnować szczotkę Mrs. Boska? Jest to bardzo proste, jednak bardzo istotne, ponieważ jak będziesz szczotkowała swoje ciało codziennie czy co drugi dzień, w tym włosiu będzie gromadził się Twój zrogowaciały naskórek, więc warto by było o tą szczotkę rzeczywiście zadbać, żeby służyła Tobie jak najdłużej. W jaki sposób? Przede wszystkim myjemy ją, czyli mydło, szampon doskonale się sprawdzi, ponieważ jest dużo delikatniejszy. Nie stosuj żadnych silnych detergentów. Jeśli chodzi o dezynfekcję, preparaty z alkoholem również nie do końca się sprawdzą, bo po prostu szybko zniszczą Twoją szczotkę. Jeśli używasz tej szczotki sama, a jest to produkt przeznaczony właśnie dla jednej osoby, żeby było po prostu higienicznie, spokojnie szampon, mydło wystarczy. Pamiętaj o tym, żeby szczotkę suszyć, dlatego też ona ma taki specjalny uchwyt, żeby ją powiesić w miejscu, gdzie będzie mogła spokojnie sobie wyschnąć i służyć nam jak najdłużej. Mam nadzieję, że Rozwiałam wszelkie wątpliwości, jeśli chodzi o szczotkowanie ciała, jak stosować, jak używać, czy warto, czy nie warto. Myślę, że zdecydowanie warto. Szczotki Shintai Day Spa, Mrs. Boska, naprawdę jest to coś rewelacyjnego, bardzo naturalnego. Zresztą same się przekonacie, jak zaczniecie tylko stosować. A pamiętajcie, że jesteście boskie i powinnyście stosować boskich produktów. Dlatego Wam o tym będę codziennie przypominać, czy co drugi dzień, jak będziecie szczotkować swoje ciało, bo dla Shintai Day Spa i dla mnie jesteście boskimi kobietami. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i mam nadzieję, że się spotkamy już niebawem z kolejnymi produktami przeznaczonymi właśnie dla Was. Więc dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się w Shintai Day Spa. Do zobaczenia!